No hej, witajcie kochani, bardzo serdecznie, Shevaral z tej strony, a to jest kolejny odcinek już dawno przez was zapomnianego Gwinta. Tak więc w tym odcinku zagramy sobie z Bałwierzem, jako że dodatek...
Witam szanownego jegomościa.
Mógłbyś mnie ostrzyc?
Dobra, najpierw tak, możesz mnie ogolić. Zgolona broda. To na pewno, bo nie lubimy Geralta zarośniętego. Ma być gładki jak pupa niemowlęcia. A teraz zagrajmy w Gwinta. Dobra, ustal kwotę zakładu. Na pewno gramy na maksa.
Może zagramy w gwinta?
Zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, Królestwa Północy. Gramy standardowo. Królestwami Północy. Powinny mi tutaj wszystkie karty starczyć, tak więc rozpocznijmy grę. Zaczynam jako pierwszy, no dobrze, co ja chcę wymienić? To jest bardzo dobra karta. Mam bardzo dobre rozdanie, powiem wam. Tylko to chyba chcę. Nic więcej nie wymieniam. Dobra. Początek rundy. Mój ruch. No to kochani, dajmy mu jeden punkt. Dajmy mu naszego szpiega. Dobierzmy dwie karty. Ho, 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 ho. Niedobrze, młody berserker. Młody berserker. Nie wiem, co to jest za karta, ale wiem, że chcę użyć tę kartę, co mi da automatyczną przewagę. 12 do 3. Młody berserker. Wpierdol? Zaraz zobaczymy, co to jest za karta. Zamienia się w potężnego niedźwiedzia pod wpływem grzybów madrony. Aha, czyli pewnie można mieć młodego berserkera plus te grzyby. Dobra. Co ja chcę? Kolejnego szpiega im zawalimy. Róg dowódcy, bardzo dobrze. Myszowór. Ile ja mam kart do zdobycia?
Tylko ignoranci bagatelizują znaczenie mitów. Kart w rzędzie berserkera. A to jest ten tryb. Więź. Cholera, dobre są te karty, ale będę miał mocną talię, jeżeli ją zdobędę. Czekajcie. Jak ja to... 8, 16. No i tak za dużo mi to nie da. Wiecie co? Dobiorę sobie chyba jeszcze kartę jedną. Bo to mi da dodatkowe punkty. Nie, no nie. Przeciwnik spasował. Dobra, przemyślmy to teraz. Jeżeli ja tutaj dam kogoś z łukiem, czyli tego osiłka, to mi nic nie da, bo nie mam drugiej karty takiej samej. Ale jeżeli podwoję, to będzie 8, 3 razy 8. Na pewno mniej niż on ma. Na pewno mniej niż on ma. 5, 10, nie, nie opłaca się. Kompletnie. Dobra, wiecie co? Pasujemy. No, pasuj. No co jest? Niech on sobie wygra tą rundę. Bo ja de facto i tak nie straciłem nic u siebie. Co to jest za nowa... Lekki drakar. Uciec im na wodach skali powodzenia. Braterstwo. To akurat wiem, dobra. No to może zróbmy to na delikatnie. Przeciwnik spasował, no właśnie. Bo on w sumie to ma mnie w dupie. Dobra, użyję tak. Użyję Tao i powiększę to tym. I mam 14. Pasujemy i wygram rundę. Jest 9 do 6 w kartach. I mam jeszcze powiększenie, tak naprawdę podwojenie. No właśnie, podwojenie tutaj wszystkich tych moich. What the fuck? No dobrze, no to może tak. Yennefer. I kogo? Kogo, moi drodzy? Chyba rębacza.
Bo nie działa to w ten sposób, że jakbym Guntera wziął. Okej. No widzę, że chłopak się strasznie, ale to strasznie rozochocił tą grą. Powiem wam, że troszkę kijowo wam zasłaniam pewnie karty, ilość kart jego, ale to nieistotne. Ma 11 kart, jakbyście nie wiedzieli. Dobra. Cholera. Nie podoba mi się ta... No dobra, no. Ale to jest tylko w pierwszym rzędzie to działa? Bliskiego starcia, tak. Bliskiego starcia akurat mam mało, tak więc... Spoko. Jakoś to przeżyję. 30 do 26, ale ma 6 kart. Mam nadzieję, że nie będzie miał możliwości szpiegów wyciągnięcia. 36 do 32. A jak braterstwo. Ja na razie nie użyję najsilniejszych, ale zaraz jak wszystkie te tak naprawdę podwaja. Cholera, nie jest ciekawie. Kolejne 6 to 48. No nie gadaj, że będzie miał jeszcze jednego. 69. Dobra, użyjemy. Bo i tak, i tak mamy po jednym kryształku, więc musimy na wyniszczenie, nie! Nie! A chociaż nie, no aż tak bardzo nie straciłem. On nie ma już kart. A ja mam jeszcze 3. Ruch przeciwnika, on spasował. Dobra, 69 do 77. To ciśniemy do końca. Geralt, do tego Ciri. 107 do 69. Dobra, udało się. Nowigradzkie korony. O, i to nawet stuwa. Skelgijski sztorm. No i proszę bardzo, zobaczmy sobie. Talia do gry w Gwinta. Scoia'tael, potwory, cesarstwo Nilfgaardu. To dlaczego ja nie mam tej talii?
Tamtej. O, to chyba muszę jakiś quest do ten zdobyć. No dobra, no nieważne. Kochani, w tym odcinku to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i śledźcie dalej z zapartym tchem losy gry w Gwinta. Pozdrawiam, Shevaral. Hej, hej!
You do it to me so well. Hypnotic, taking over me. Make me feel like someone.